No ładny ten czerwony kolorek. Zobaczę sobie, dostosuję auto, lakier. Gdzie jest droga? Gdzie jest droga? O cholera. O
Mm.
Nie, to nie jest dobry pomysł, żeby grzebać w opcjach.
No.
Poczekaj na mnie.
No co ty? Przecież to jest wyścig.
No Max, no.
No dobra, czekam... Czekam dziesięć sekund. Znaczy ta, dziesięć. Dwie sekundy mogę poczekać. Na pełnym... O, tak, dobra, już jadę. Także jesteśmy kwita.
No chyba nie.
No jak to nie?
Bo ja byłem pierwszy przed zderzeniem.
No nie, bo w sensie ty na mnie zaczekałeś i ja na ciebie też zaczekałem.
No okej. <laughs>
Chuju.
Ale się wypierdzieliłem. Cicho.
Kurde, dwadzieścia setnych sekundy. Hmm, w sumie może być ciekawe, jak tak dużo ludzi. Tylko na cholerę ci ludzie tak napieprzają tymi klaksonami.
Czy to ja? <laughs>
<laughs>
Ja pier...
No to po cholerę.
No bo z tym Veyronem tak sobie klikamy.
Aha, fajnie. Ej, no my cały czas czekamy na tylko jednego gościa, czy...
On, on what level did you get Bugatti? W sumie czekam na odpowiedź, a wszystkich wyciszyłem, zajebisty jestem. No co jest?
Okej, dobra, jedziemy, tak?
O, jest, jedziemy, tak.
Już?
Tak, tak.
O kurna! Ja się wpierdoliłem.
Dawaj, jesteś trzeci, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, wpierdol- spierdoliłem. Spierdoliłem. No nie no, co chwila mi ktoś rozpierdala.
Fuck, ostatni.
No nie, i przejąłem ulepszenie jakiegoś gówna. <laughs> Nie.
I ktoś spadł?
Kurwa, ja jestem <laughs> ostatni. A nie, jakiś koleś jest ostatni. Rozwalił mi jakiś koleś B M ką i to przejąłem.
Dobra. Jedziesz B M.
Co?
Jedziesz B M.
Co?
Tak jest.
Jestem pierwszy.
No to dobrze.
I tak podoba, na, na dziesięć osób jestem zawsze pierwszy. Czy prawie. Generalnie jest zajebisty.
Ej, lol, już jestem szósty. <laughs>
No ładnie, ładnie. Chyba ci nie jadą.
Stary, już tutaj widzę, że umiejętności się... Kurwa mać. <clears throat>
Liczą. <laughs>
Tak. O, Aventador. Jedziemy.
Nie, rozwaliłem się. Pierwszy.
Dobra, szósty może... Nie, piąty. Piąty może być. G T, no nie, nie będę jeździł Formułą.
Ty jechałeś już?
Tak.
Ja pierdzielę.
No to let's go. Jak to mówią, let's go to the work, Stefan. Ja pierdolę, <laughs> się wyjebali. Cicho.
Ten ma Paganini? What the f... To ty we mnie wpadłeś?
Nie.
Czy można Alfa Romeo jechać?
Tak.
Jedziesz Alfą?
Nie, jadę Lamborghini. Lamborghini.
Ja Porszakiem przed tobą.
Mhm. Mm-mm, bo już nie. A nie, jedziesz.
Muszę tamtego dogonić, muszę.
Ty, jestem trzeci. Zajebiście. A ty jesteś drugi w takim razie.
Ja drugi. On się zaraz rozwali. To będziesz za mną. Widzę, jak jedzie. Rozwalił się. O nie, nie! Jak to się stało? Powinien się rozwalić.
Hmm.
Kurde, zapierdalam, zapierdalam i nie mogę cię dogonić w ogóle. A, szkoda.
Halo?
No halo. Stary, powiedz, powiedz mi, co ci się dzieje z tym, z tym, z tym netem w ogóle, ze wszystkim?
Teraz straciłem neta. Nie wiem.